One się rysują od samego patrzenia. Zrobimy test szczotką drucianą. Cześć, witamy w karoserii. E, chcielibyśmy Wam pokazać e, naszą najnowszą realizację, jaką jest e, Range Rover. E, w wersji Sport, seria limitowana, pięćset dwadzieścia pięć koni, benzyna V osiem. Takie auta najbardziej lubimy. W tym aucie zabezpieczamy wszystko foliami ochronnymi, co tylko się da. E, folia jest na masce, na zderzaku, na lampach, błotniki, drzwi, e, tylne drzwi, tylne błotniki, klapa, nawet dach jest pokryty folią ochronną P P F. Parę zdań o folii. Folia ma na celu chronić auto przed mechanicznymi uszkodzeniami. E, dodatkowo ma się pięknie prezentować. Auto musi się błyszczeć, musi się łatwo myć. Największym e, bólem w obecnych samochodach, zapraszam bliżej, są elementy tak zwane czarne piano. To są wszelkiego rodzaju listwy słupków A, słupków B, czy też lusterek, które się no, rysują od samego patrzenia. Tutaj takiego problemu nie będzie. Folia chroni nie tylko przed rysowaniem się, ale też i przed mechanicznymi uszkodzeniami, odpryskami z kamyczków po drodze. Przed nami, z nami razem jest Darek, główny wykonawca tego projektu. Darek, powiedz nam, e, ile w sumie elementów okleiłeś w tym aucie?
E, dokładnie sto dwa ich było, więc dosyć sporo.
Nieźle. Trochę tego się nazbierało. E, jakbyś mógł powiedzieć, e, co dokładnie tutaj zostało oklejone?
Dosłownie wszystko razem z e, takimi elementami jak e, właśnie e, te listewki, nawet piano, e, tak, klameczki, drzwi, e, progi, e, tak, listwy progowe, błotniki, tak też razem z tym, wlotem, lusterka, słupki, zderzak.
A te czarne wstawki? Słuchaj, a tutaj, a tutaj jest dość mocno porysowany ten yy, front samochodu, ma kilka czarnych wstawek. Te też wstawki są zrobione?
Tak jest, te cieniutkie też elementy typu jak ten grill, tak, to wszystko też jest zabezpieczone.
Dobra. Yy, a wnętrze? Co można zrobić we wnętrzu? Chodźcie, Wam pokażę. Folią ochronną zostały pokryte dwa wyświetlacze główne. Wykończenie jest matowe. Nie widać odcisków palców, nie widać zarysowań. To będzie służyło na lata. Słuchajcie, folia P P F jest to jedyna gwarancja ochrony lakieru przed mechanicznymi uszkodzeniami, przed odpryskami. Ktoś pyta, czy to jest mocne? To sobie zrobimy kilka testów. Test na rozciąganie.
To się nie porwie. Oprócz tego to wróci do swojej zaraz pierwotnej pozycji, do pierwotnego kształtu. Eee, mówiłem Wam o słupkach piano. One się rysują od samego patrzenia, a my zrobimy test szczotką drucianą. Ciachy nie ma. Co tu się zadziało? Nastąpiła samoregeneracja, yy, czyli zabliźnianie rys uszkodzeń. To działa na, jak w tym przypadku, wodę ciepłą. To działa również, yy, gdy wyjeżdżamy autem na słońce, jak mamy ciepło, dmuchając suszarką, dmuchając opalarką, rysy znikają. To daje nam gwarancję tego, że to auto będzie jak nowe przez naście lat. Czy folię można zniszczyć? Czy folia jest niezniszczalna? Otóż można. To się najczęściej dzieje na myjniach samochodowych. Musimy pamiętać o zachowaniu bezpiecznej odległości podczas mycia samochodu. Więc nie myjemy samochodu z takiej odległości, tak, bo ją potniemy myjką ciśnieniową, tylko sobie zachowajmy odstęp półmetrowy. To nam daje gwarancję, że nie zerwiemy folii i dalej się będziemy cieszyć fajnie zabezpieczonym autem. Na koniec trochę o kosztach. Pytacie się, ile to kosztuje. Otóż front samochodu można zabezpieczyć już od czterech tysięcy złotych. Całe auto to przeważnie wydatek na sto tysięcy złotych, dwanaście, piętnaście, siedemnaście. Wszystko zależy tutaj od samochodu, co chcemy w nim zabezpieczyć. Fajną ciekawostką, którą, którą warto rozważyć, jest wzięcie powłoki foliowej czy też powłoki ceramicznej w leasing. Kupując auto nowe w salonie, fakturę za nałożenie folii można dorzucić do kosztów samochodu. W związku z tym rozkładamy całą fakturę na kilkanaście, kilkadziesiąt rat do samochodu. Jeżeli chcielibyście zabezpieczyć własne samochody, wpadajcie do nas na kawę, dzwońcie, piszcie, wycenimy, pogadamy, odpowiem na wszystkie Wasze pytania. Cześć!